Dobry wieczór Państwu. W przypadkach słowa słuchamy fragmentów poetyckiej powieści Katji Gorečan Książeczka macierzyńska, która podobnie jak inne książki tej słoweńskiej poetki ukazała się po polsku w przekładzie Miłosza Biedrzyckiego. Autorka nie tylko opowiada o jednostkowym doświadczeniu utraty ciąży, dziecka, ale też stawia pytania o to, co wyznacza granice macierzyństwa, do jakich etykiet, ale też do jakich uczuć dajemy sobie prawo lub nie. Kolejny fragment książki czyta Angelika Kurowska.
Żaden koniec nie mógłby być bardziej skończony, powtarzała sobie w tamtych dniach. Z ledwością rozumiała początek, czyli chwilę, w której stwierdziła, że jest w ciąży i że za jakiś czas się pojawię, a teraz zadaje sobie pytanie, jak ma rozumieć chwilę, kiedy przestała być w ciąży. I chwilę, w której uświadomiła sobie, że nigdy się nie pojawię. Przynajmniej nie w takiej postaci, jakiej z ojcem oczekiwali. Niezależnie od tego, w którym momencie historii się znajdujemy, mama wciąż wracała do przeszłości. Wszyscy jej mówili, czas leczy rany i z czasem wszystko się zmieni i z czasem zapomnisz. Ale nie wiedzieli, że mama przestała rozumieć, jak działa czas. W ciągu tych kilku dni czas się dla niej zupełnie zmienił. Przede wszystkim w tym dniu, kiedy wyszła ze szpitala z powrotem na świat. Dzień, w którym wyszła ze szpitala, był dniem, kiedy straciła rozeznanie, gdzie właściwie jest i dlaczego właśnie tam. Przede wszystkim nie wiedziała, jak będzie od tej chwili wyglądać jej życie. Na przykład coś takiego, w jaki sposób będzie rozmawiać z ludźmi, w jaki sposób im powie, że w którymś momencie została matką, a teraz już nie wie, kim jest. Czy dalej jest moją mamą, czy nie? Czy w ogóle kiedykolwiek byłam czyjąś matką? Czy ktoś mógłby jej z łaski swojej wyjaśnić, jak ma się porozumieć z innymi kobietami, które nieustannie opowiadają o miłości do swoich dzieci, a moja mama tego nie zna, bo jeszcze nie ma pojęcia o tym, jaką miłość czułaby do swojego dziecka, które w tym świecie, tu i teraz, nie ma kształtu i nie istnieje. Mama nie może też nikomu mnie pokazać ani powiedzieć: zobacz, to mój dzidziuś, moje dziecko. Prawda, że ładne? Najładniejsze. W jaki sposób może więc udowodnić, że istniałem? To były tylko niektóre z pytań nurtujących mamę, kiedy zbierała się do wyjścia z powrotem na świat. Wiedziała, od kogo pożyczy wózek dla mnie, ale nie wie dokładnie, jak to jest, kiedy planuje się urządzenie pokoju dziecka. Po prostu nie zdążyła dojść do tego etapu.
Przejrzeli z ojcem spis imion i wybrali kilka, które najbardziej im się podobały, jednak nie było wśród nich imienia Tobiasz. Zamierzali wybrać mi imię, kiedy się urodzę, bo patrząc na moją twarz, potrafiliby lepiej wyczuć, jakie imię do mnie pasuje. Nie mieli natomiast planu awaryjnego na wypadek, gdyby przytrafiło się to, co się przytrafiło.
Fragment książeczki macierzyńskiej Kati Gorečan w przekładzie Miłosza Biedrzyckiego usłyszeliśmy w interpretacji Angeliki Kurowskiej. Na kolejny.